Pierwsza zmiana, jaka jest, to jest jeszcze większy wzrost intensywności treści na temat ESG. Tak jak mówiliśmy w poprzednim roku, że wzrost był o 85% w stosunku do poprzedniego okresu, to pomimo tego, że była tak wysoka baza, jeśli chodzi o liczbę informacji na temat ESG, to w tym roku mieliśmy ich o 116% więcej niż w ubiegłym okresie. Więc widać, że ten temat nabiera jeszcze rozpędu ciągle, coraz więcej osób się nim interesuje, ale przede wszystkim to media się interesują tym tematem. No ale czym więcej przestrzeni na dyskusję o ESG, tym coraz więcej wątków, które już nie tylko dotykają edukacji, tak, mówienia tego, czym jest ESG, bo tylko około 5% dziś materiałów, które dotyczą tej tematyki, to są materiały o charakterze takim bardziej edukacyjnym, mówiącym, co się kryje pod tym akronimem. Natomiast coraz więcej jest już informacji takich konkretnie odnoszących się do danych działań, do praktyk, które się spotyka, ale co jest ważne, jest też przestrzeń na rozmawianie o problemach, o tym, co negatywnego zauważa zarówno społeczność, która komentuje te doniesienia medialne, ale również co sami dziennikarze dostrzegają w praktyce różnych firm, że nie jest to zawsze do końca taka strategia otwarta i zgodna z tą całą filozofią ESG, tylko często to jest w ogóle kontekst do komunikowania. I tu się pojawia niezwykle często właśnie ten zarzut, że dla wielu firm, szczególnie z takich kontrowersyjnych branż, właśnie ESG jest sposobem na to, żeby mówić o sobie, o swoich marzeniach, o swoich praktykach, a wcale nie o dowodach na to, że dana firma rzeczywiście działa zgodnie z zasadami ESG. Dzisiaj żyjemy w świecie, w którym wszędzie można znaleźć fake newsy. Również i w tym aspekcie. Szczególnie te fake newsy możemy znaleźć na poziomie liczb, gdzie ktoś udowadnia, że jakiś procent działań jest nieskutecznych, w ogóle nie sprawdzając tego typu informacji i to ma mu służyć za taką podporę do kwestionowania na przykład zasadności tego typu praktyk. Natomiast prawda jest taka, że nie tylko w sferze takiej fake newsowej pojawia się wiele informacji, które budzą kontrowersje, ale tak naprawdę do głosu dochodzi ta część społeczeństwa, która widzi w ESG pewnego rodzaju greenwashing, czyli podejmowanie tej tematyki tylko po to, żeby stać się bardziej atrakcyjnym medialnie, zwrócić na siebie uwagę jako na firmę, która myśli właśnie w takich kategoriach odpowiedzialności społecznej, odpowiedzialności za środowisko, a tak naprawdę są to tylko i wyłącznie na poziomie deklaratywności jakieś obietnice, nierzadko nawet podparte konkretnymi raportami. I tu można zauważyć, że szczególnie czujne w tym zakresie jest środowisko, społeczność ludzi, którzy komentują tego typu rzeczy na platformach społecznościowych.
Muszę powiedzieć, że to jest ciekawe, że bardziej są wrażliwi ci końcowi odbiorcy, ci ludzie, którzy komentują w internecie, na blogach, czy właśnie w mediach społecznościowych tego typu informacje, niż sami dziennikarze. Więc można powiedzieć, że jeszcze te media tradycyjne mają przed sobą pewnie ten czas, kiedy będą bardziej weryfikować te informacje, które będą do nich spływać właśnie w ramach informacji prasowych, jakichś eventów związanych z prezentowaniem raportu na przykład dotyczącego wdrożenia strategii ESG przez daną markę. Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, to wciąż dostrzegamy więcej zalet, więcej, bym powiedział, takich pozytywnych zmian, które AI jest w stanie dostarczyć w ogóle technologii komunikowania. Dzięki AI możemy szybciej tworzyć interesujące treści, lepiej rozpoznawać oczekiwania odbiorców. No ale po pierwsze, słynne są halucynacje sztucznej inteligencji. Jeżeli tego nie weryfikujemy, to rzeczywiście coraz więcej może trafiać do sieci sensacyjnych, ciekawych informacji, <laughs> tylko nie do końca prawdziwych. To jedna rzecz, ale z drugiej strony na przykład w ramach chociażby firmy, którą reprezentuję, PSMM Monitoring More, stworzyliśmy wręcz taką technologię, która się nazywa crisis detector, która na bazie sztucznej inteligencji ma wykrywać różnego rodzaju symptomy różnych anomalii. Niekoniecznie anomalii polegających na zwiększeniu lub zmniejszeniu zainteresowania danym tematem, ale również anomalii merytorycznych, czyli tego, że jakieś treści odbiegają pod względem swojej podstawy, danych, które są w nich zawarte, od innych treści, właśnie żeby wskazując pewnego rodzaju zagrożenia właśnie wprowadzania do sieci informacji nieprawdziwych. Wydaje się, że to jest tak jak gra w kotka i myszkę. Z jednej strony osoby, które odpowiedzialne są za polaryzację, za wprowadzenie nieprawdziwych informacji, za dezinformację, będą tworzyć coraz lepsze narzędzia do tego, żeby zarażać nas fake newsami, a z drugiej strony tak samo te technologie będą stosowane do tego, żeby wykrywać tego typu zagrożenia. Trudno dzisiaj powiedzieć, które z tych podejść wygra, ale na pewno jest taka potrzeba, ponieważ rzeczywiście my czujemy, że wśród tych nawet codziennie milionów nowych informacji ogromny odsetek jest informacjami, które są nieprawdziwe, a potem powielane przez innych bez takiej autorefleksji, że mogą to być już stworzone informacje przez sztuczną inteligencję, nieprawdziwe, niezweryfikowane.